Władze dużo często brutalnie powodują się z żonalistą. Na przykład, ochrona premier ministra swojego czasu złamała kamerę od z telewizyjnych. Władze bardzo często brutalnie traktują dziennikarzy. Jakiś czas temu ochrona z jednego z polityków zniszczyła kamerę dziennikarzowi. A bo, powiedzmy, ochrona prezydenta, ona powaliła akredytowanego journalista na ziemię, obliczał prosto w asfalt, e, takim czynom dając mu zrozumienie, że on nie może pracować winem. Inny przykład. Ochrona prezydenta rzuciła na ziemię jednego z dziennikarzy twarzą do ziemi, dając mu w ten sposób do zrozumienia, że... Mimo że jest akredytowanym dziennikarzem, to nie powinien przekraczać pewnych granic. Z jednego boku władza boi się masowych akcji protestu, boi się formowania chromać ku dumki niej i kuli, co dużej organizują, to ona jest Z jednej strony władza boi się zorganizowanych protestów, zorganizowanej opinii społecznej. społecznej. В такій ситуації роби крок до типу. Але e, загалом вона ставиться до журналістів не як до якихось повнокровних громадян, не повнокровних можливо партнерів, до яких варто прислухатися, а ставиться до журналістів як до обслуги. Але власні трактує днікарі не як певноправних обивателі краю. ale uważa, że dziennikarze powinni pełnić rolę służebną wobec władzy. No, my o solidarność, namagamy się e, karaty tych, którzy robią takie od, e, akcje przeciw dziennikarzy, ale to nie mają w ogóle na żal. E, Staramy się w obliczu tych zagrożeń być solidarni. Staramy się e, dążyć do tego, żeby osoby, które wystąpiły przeciwko dziennikarzom, były ukarane. Ale dużych efektów tych naszych działań nie ma.